Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. W tym szczególnym dniu, Wielkim Piątku, stajemy w ciszy i skupieniu, by pochylić się nad największą tajemnicą naszej wiary, męką i śmiercią naszego Pana Jezusa Chrystusa. To dzień bólu, zadumy, ale i głębokiej miłości, bo właśnie dziś Jezus oddał swoje życie za każdego z nas. W porannej modlitwie pragniemy uczcić ten święty dzień, dziękując Zbawicielowi za Jego niewyobrażalne poświęcenie. Będziemy prosić o przebaczenie grzechów, o siłę do nawrócenia, o łaskę głębokiej przemiany serca i o to, byśmy umieli nieść własne krzyże z pokorą i nadzieją. Niech ta modlitwa stanie się naszą duchową drogą krzyżową, pełną wdzięczności, skruchy i ufności. Zatrzymaj się na chwilę, wycisz serce i razem ze mną oddajmy się modlitwie w obecności ukrzyżowanego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielki Piątek to dzień zadumy, milczenia i kontemplacji. Dzień, w którym cały świat pochyla się nad tajemnicą krzyża. Dziś nie prosimy o cuda, sukcesy czy pomyślność. Dziś klękamy u stóp Jezusa, by zrozumieć Jego nieskończoną miłość, Jego cierpienie i dar, jaki nam zostawił. W milczeniu serca chcemy oddać Mu to, co w nas najgłębsze, naszą wdzięczność, skruchę i pragnienie przemiany. To dzień, kiedy wszystko staje się jasne, a życie nabiera sensu w świetle krzyża. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, dziś przychodzę do Ciebie w porannej ciszy Wielkiego Piątku. Dzień ten nie jest zwyczajny, to dzień, w którym zatrzymał się świat. Dzień, w którym Twoje serce zostało przebite, a Twoje ciało złożone na krzyżu dla mojego zbawienia. Z głębi duszy, z pokorą i wdzięcznością staję pod Twoim krzyżem. Nie przychodzę po nagrody, nie przychodzę z pretensjami. Przychodzę, bo wiem, że tylko w Tobie jest życie, tylko w Tobie jest prawda, tylko w Tobie jest zbawienie. O Panie, jakże wielka jest Twoja miłość, jakże nieskończone jest Twoje miłosierdzie. Tego dnia oddałeś swoje życie za mnie, grzesznika. Uczyniłeś to nie z obowiązku, lecz z miłości. I choć nie jestem tego godzien, Ty mnie umiłowałeś aż do końca.
Panie, dziękuję Ci za krzyż. Dziękuję Ci za każdą kroplę krwi, którą przelałeś. Dziękuję za każde cierpienie, które zniosłeś w milczeniu. Dziękuję za miłość, która nigdy się nie cofa. Chcę dziś modlić się z pokorą, aby Twoje cierpienie nie poszło na marne, aby moje serce stało się nowym sercem, aby mój grzech został obmyty przez Twoją krew. Przyjmij, Panie, moje skruszone serce, wybacz mi moje grzechy, przebacz chwilę obojętności, egoizmu, pychy i braku wiary. Uczyń mnie nowym człowiekiem, człowiekiem pokornym, kochającym, otwartym na Twoje słowo. Dziś nie chcę mówić wiele, chcę milczeć razem z Tobą, trwać przy Tobie w godzinie próby. I choć czasem uciekam, jak uczniowie, choć czasem Cię zdradzam, jak Piotr, to dziś chcę wrócić, chcę być przy Tobie do końca. Jezu, spójrz na mnie swoimi miłosiernymi oczami. Ty, który spojrzałeś na łotra wiszącego obok Ciebie i obiecałeś mu niebo. Ty, który przebaczyłeś oprawcom. Ty, który do końca ufałeś Ojcu. Naucz mnie tej ufności, naucz mnie oddania, naucz mnie miłości, która niczego nie oczekuje w zamian. Jezu, chcę dziś oddać Ci swoje życie. Wszystko, co mam i kim jestem, moje radości i moje cierpienia, moje lęki i moje nadzieje. Weź je wszystkie i uczyń z nich ofiarę miłą Tobie. Spraw, bym potrafił kochać tak jak Ty. By moje życie było pieśnią wdzięczności za Twoje zbawienie. O Chryste ukrzyżowany, daj mi serce czułe na ból innych. Naucz mnie patrzeć z miłością, naucz mnie słuchać w milczeniu. Naucz mnie działać bez rozgłosu. Niech Twoje rany będą moim uzdrowieniem. Niech Twoje cierpienie będzie moim zbawieniem. Niech Twoja śmierć da mi życie. Panie, proszę Cię także za moich bliskich, za tych, którzy cierpią, którzy są zagubieni, którzy stracili nadzieję. Dotknij ich swoją łaską. Pokaż im, że nie ma nocy, której nie rozświetliłby Twój krzyż. Nie ma cierpienia, którego nie znałeś. Nie ma grzechu, którego byś nie mógł przebaczyć. Twoja miłość jest większa niż wszystko, co nas obciąża. Dziękuję Ci, Jezu, że jesteś, że nie zostawiłeś mnie samego, że dajesz mi Ducha Świętego, który prowadzi i przemienia.
Proszę, aby ten Wielki Piątek był momentem mojej duchowej odnowy, aby moje życie nabrało nowego sensu, aby Twoja męka była dla mnie drogowskazem. Zawierzam Ci każdy dzień mojego życia. Zawierzam Ci moje wybory, relacje, pracę i odpoczynek. Bądź ze mną w każdej chwili. Pomóż mi dźwigać mój codzienny krzyż z miłością i pokorą, bym nie narzekał, nie uciekał, nie buntował się, ale ufał, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się ciemne. Bo wiem, Panie, że po krzyżu przychodzi zmartwychwstanie, po ciemności światło, po śmierci życie. Naucz mnie nadziei, która nie zawodzi, miłości, która nie zna granic, wiary, która nie wątpi. Wielbię Cię, Jezu, w Twojej męce, uwielbiam Twoje rany. Oddaję cześć Twojemu krzyżowi i proszę, niech moje serce już nigdy nie będzie zimne i obojętne. Niech płonie miłością do Ciebie. Amen. Dziękuję Ci, że byłeś z nami w tej wyjątkowej modlitwie na Wielki Piątek, dniu głębokiej ciszy, refleksji i zadumy nad największą tajemnicą naszej wiary. Wspólnie pochyliliśmy się dziś nad krzyżem Jezusa, nad Jego cierpieniem, które stało się bramą do zbawienia dla każdego z nas. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli odnalazłeś w niej choć chwilę pokoju, ukojenia czy zrozumienia, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Podziel się nią z innymi. Udostępnij ten film komuś, kto dziś szczególnie potrzebuje duchowego wsparcia, nadziei, bliskości Boga. Zachęcam Cię również, abyś zostawił komentarz. Może chcesz podziękować Jezusowi za coś konkretnego. Może pragniesz podzielić się swoją intencją. Twój głos jest ważny. Twój udział w tej wspólnocie modlitwy ma znaczenie. A jeśli chcesz uczestniczyć w kolejnych modlitwach, jeśli chcesz każdego dnia umacniać swoją relację z Bogiem, zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij też dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Niech ten Wielki Piątek nie będzie tylko wspomnieniem śmierci. Niech stanie się początkiem Twojego duchowego zmartwychwstania. Trwajmy w ciszy, trwajmy w wierze, trwajmy przy Jezusie aż do poranka zmartwychwstania. Niech Bóg Cię błogosławi. Do zobaczenia w kolejnych modlitwach.